Dzień dobry. Szanowni Państwo, w tych trudnych dla kultury czasach, kiedy nie możemy wspólnie organizować wydarzeń artystycznych, kulturalnych, docieramy do Państwa domów w sposób wirtualny. Dzisiaj przyjechaliśmy do Moskorzewa, do Wiejskiego Centrum Kulturalno-Turystycznego, w którym od 13 lat swoją siedzibę ma Stowarzyszenie Wielu Pokoleń Jesteśmy Solą tej Ziemi oraz zespół muzyczny Moskorzewianie z Moskorzewa. Zespół muzyczny funkcjonuje, istnieje u nas w naszym powiecie od 2007 roku, od września 2007 roku. Szanowni Państwo, a 6 września 2007 roku w Powiatowym Centrum Kulturalno-Rekreacyjnym we Włoszczowie odbyło się oficjalne otwarcie naszej jednostki. Zatem wiele nas łączy. Łączy nas wiele i tak przez 13 lat zapisujemy karty naszej historii. My w Powiatowym Centrum, a Stowarzyszenie Wielu Pokoleń Jesteśmy Solą tej Ziemi oraz zespół muzyczny Moskorzewianie swoją historię w swoich kartach, w swoich kronikach. Szanowni Państwo, nie tak dawno, kiedy tutaj byliśmy, mogliśmy doświadczyć, że my jako Powiatowe Centrum jesteśmy w ich sercach, jak również w ich siedzibie. I o tym oczywiście za chwilę Państwu również opowiemy. Ale przede wszystkim przyjechaliśmy tutaj dlatego, że organizujemy wydarzenie Folklor i Sztuka w powiecie włoszczowskim. I w ramach naszego wydarzenia artystycznego, kulturalnego dotarliśmy tutaj do Moskorzewa na zaproszenie również tegoż stowarzyszenia, po to, żeby Państwu pokazać i przybliżyć działalność społeczną, wydarzenia artystyczne, ich pracę, ich pasję, to co oni robią, to czym się zajmują na przestrzeni tychże właśnie 13 lat. Zatem serdecznie Państwa zapraszamy na nasze wydarzenie Folklor i Sztuka w powiecie włoszczowskim właśnie tutaj w Moskorzewie ze Stowarzyszeniem Wielu Pokoleń Jesteśmy Solą tej Ziemi oraz zespołem muzycznym Moskorzewianie z Moskorzewa.
Witam Państwa bardzo serdecznie w Miejskim Centrum Kulturalno-Turystycznym w Moskorzewie. Bardzo dziękuję, że przyjęliście Państwo moje zaproszenie. To była wspólna inicjatywa z panią dyrektor Powiatowego Centrum Kulturalno-Rekreacyjnego we Włoszczowie, panią Jolantą Tyjas, którą bardzo serdecznie witam. Pani dyrektor jest jednocześnie radną Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego. Witam panią Dorotę, panią Elę, panią Karolinę, czyli również panie z Powiatowego Centrum Kulturalno-Rekreacyjnego. Z nami są również panie ze Stowarzyszenia Wielu Pokoleń Jesteśmy Solą tej Ziemi na czele z panią prezes Marią Wesołą, panią Ireną Rusin, wiceprezes i członkiniami tegoż stowarzyszenia.
Szanowni Państwo, pandemia wywarła bardzo wielki wpływ na działalność społeczną. Zmieniła naszą rzeczywistość i jednostki kultury, domy kultury funkcjonują w bardzo różny sposób. No, staramy się archiwizować dokumenty, staramy się przygotować programy, prowadzić te działania administracyjne. Natomiast brakuje nam tego kontaktu z publicznością, z ludźmi, z zespołami, z młodzieżą. Ale nic nie możemy na to poradzić, w związku z czym tak sobie pomyśleliśmy, że w tym trudnym okresie czasu możemy troszkę powspominać. Mamy kronikę naszego stowarzyszenia przygotowaną od 2007 roku, kiedy to stowarzyszenie powstało. Jest wiele pięknych kart zapisanych w tej kronice, wiele pięknych publikacji, zdjęć, a często i dużo takich zdjęć jest również z imprez w Powiatowym Centrum Kulturalno-Rekreacyjnym we Włoszczowie. W związku z czym myślę, że tutaj już przy kawce, herbatce, przy ciasteczku będziemy mogli sobie wspominać. Dziękuję bardzo.
Pierwsze pytanie, które zadam, może być oczywiste, a może nie, ale jestem wręcz przekonana, że większość osób, które z Państwem przeprowadza wywiad, pyta się, skąd wziął się pomysł na stworzenie tego rodzaju stowarzyszenia. Czy to była spontaniczna decyzja, czy ten zamiar rodził się od dłuższego czasu?
Powstanie stowarzyszenia i zespołu Moskorzewianie zawdzięczamy przede wszystkim pani Matyi, Kamili Matyja. Ta pani kiedyś wyczytała w Przyjaciółce, że jest taki projekt, który nazywa się Stereotyp a równe szanse kobiet i mężczyzn w środowiskach wiejskich i w ramach tego projektu został zorganizowany kurs Akademia Kobiet Aktywnych w Kurozwękach. W związku z tym dobrała sobie jeszcze pani Matyjowa, bardzo aktywna i energiczna kobieta, jeszcze panią Wandę Lizoń i obie zapisały się właśnie na ten kurs. Zaczęły panie zbierać materiały, stare piosenki, spisywały różne teksty od babci, które jeszcze żyły. I w związku z tym tak powolutku powstawał po prostu zespół Moskorzewianie, gdzie zapisywały się panie, które były chętne do śpiewania.
Niewątpliwie należy stwierdzić, że stroje ludowe pań zwracają ogromną uwagę. Przede wszystkim oryginalne wzory na tkaninach oraz ich kolor sprawiają, że przynależność do tradycji oraz regionu jeszcze bardziej się uwypukla. Dlatego też chciałam się zapytać, czy panie mają wpływ na to, jak ma wyglądać wasz strój, czy może się kimś inspirujecie, ktoś wam podpowiada? Proszę powiedzieć, jak to wszystko wygląda.
Nasze stroje, które mamy w tej chwili, są trochę inne, jak były te pierwsze, które były szyte, jednakże zwracamy przede wszystkim uwagę na regionalność i nieodstąpienie od tej kultury ludowej i tego piękna ludowego. Dlatego też nasze stroje w tej chwili mamy wyszywane, jeżeli nam się uda, a chciałybyśmy bardzo, żeby były bardziej bogate, no to jak nam się uda, a skończy się już pandemia, to prawdopodobnie będziemy wyszukiwać tych bardzo starych stroi świętokrzyskich, które będziemy wymieniały cyklicznie.
Z okazji 13-lecia powstania stowarzyszenia oraz zespołu powstała kronika. Tego rodzaju książka, jeżeli można tak ją nazwać, ma niesamowitą wartość, dlatego że w pewnym momencie możemy z sentymentem wrócić do tych wydarzeń, które przeżyliśmy, które doświadczyliśmy. Dlatego też chciałabym się dowiedzieć, jaka historia tak głęboko zapadła Państwu w pamięci, którą pamiętacie do dzisiaj.
Momentów to już było bardzo dużo <laughs> przez tyle lat, ale takim największym naszym sukcesem, może tak powiem, w 2017 roku nasz wieniec zdobył drugie miejsce w wojewódzkich dożynkach. Byłyśmy o krok o pierwsze miejsce. Tam była taka walka dosłownie o pół punktu tylko.
O dwa kłosy.
Także mamy to opanowane. Są dwie panie, które po prostu pięknie plotą te wieńce. Zawsze na wszystkich dożynkach, jakiekolwiek są, to nie schodzimy z tych czołowych miejsc.
Należy podkreślić, że stowarzyszenie działa wraz z sekcją zespołu muzycznego Moskorzewianie, który prężnie się rozwija. Wydaliście już dwie płyty, a utwory prezentowane są w Radio Kielce.
Ponadto większość tekstów piszecie sami. Skąd czerpiecie pomysły i przede wszystkim jaka jest recepta na sukces?
To przede wszystkim czerpiemy od naszego muzyka, który jest od samego początku powstania zespołu, kiedy był jeszcze bardzo młodym człowiekiem. On po prostu potrafi takie szybkie przyśpiewki pisać, różnego rodzaju takie teksty, które są na miejscu. Czasami jesteśmy na konkursie, a on nam coś jeszcze zmienia. My szybciutko dopasowujemy się do tematu, aktualnego tematu danego konkursu. To pan Leszek Wawrzyła.
Warto również nawiązać do Państwa cyklicznej imprezy o nazwie Święto Pieroga, o której Pani już wcześniej wspomniała, która odbywa się w maju. Trzeba przyznać, że jest to wydarzenie na szeroką skalę, a główną atrakcją jest pieróg, który jest potrawą tradycyjną kuchni staropolskiej. Nie da się ukryć, że przygotowanie tego rodzaju potrawy jest czasochłonne. Dlatego chciałabym się zapytać, od kiedy zaczynacie lepić pierogi? Pytam dlatego, że nie jest ich kilkadziesiąt, a kilka tysięcy na tym wydarzeniu.
Samo lepienie to jest przez 3 dni, gdzie spotykamy się w gronie co najmniej 20 osób. Jedne panie robią ciasto, jedne panie wałkują, inne robią po prostu już lepią pierogi. Natomiast cały przed tym lepieniem pierogów masę czasu poświęcamy na zrobienie farszy, na zakupy przede wszystkim najpierw, później farsze, no i tak, żeby zdążyć z tymi pierogami na dany dzień, kiedy je serwujemy gościom.
Co planujecie jako stowarzyszenie w najbliższym czasie?
W najbliższym czasie to chcemy wyjść z tej pandemii, bo nie możemy już wytrzymać w tych maseczkach. Nie da się po prostu spotykać w ileś osób w tej chwili, bo jest taki reżim, że się nie da. Chcielibyśmy, żeby wyszło nam już wreszcie to święto pieroga w maju. Być może, że ten maj już będzie takim miesiącem, gdzie będziemy mogli zacząć już normalnie działać. Na pewno chcemy jeszcze pisać wiele projektów. Mamy w planie, aby przyjąć jak najwięcej młodszych osób, bo niestety Nasze członkinie, członkowie bardzo się starzeją, jednak jest to ślad czasu i chcielibyśmy, żeby nas po prostu ktoś zastąpił i zaczął ciągnąć dalej tą kulturę ludową, te dziedzictwo, które w tej chwili z tych 13 lat już mamy, żeby było przeciągane dalej. Bardzo tego chcemy. Nie wiem, jak to jeszcze zrobimy, ale staramy się bardzo.
Wieś mnie koniku, wieś, przez tą zieloną wieś, przez góry, doliny do ładnej dziewczyny, wieś mnie koniku, wieś, przez góry, doliny do ładnej dziewczyny, wieś mnie koniku, wieś.
Serdecznie dziękujemy za opiekę, za miłe słowa, za takie ciepłe słowa dla nas, które są jak gdyby pobudzeniem <laughs> dalszej działalności. Jest Pani bardzo ważną osobą w naszym stowarzyszeniu. Mamy nadzieję, że dalej będziemy razem.
Nie płakać.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Za te piękne imprezy wszystkie też dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Bardzo dziękuję, aż chciałoby się uściskać teraz się nawzajem.
No.
Mam nadzieję, że niebawem to zrobimy. Serdecznie dziękuję również za dobre słowa, za ciepłe słowa, za to, że zawsze tak serdecznie my jako Powiatowe Centrum Kulturalno-Rekreacyjne przyjeżdżamy tutaj do Was, za wszelkie zaproszenia i za to, że Wy do nas też, ponieważ tak naprawdę czerpiemy od siebie nawzajem.
Ja również dziękuję za wszystko.
Jak patrzę na to, jak Wam się chce, chce Wam się przekazywać to dziedzictwo kulturowe, chce Wam się zakładać te stroje ludowe, chce Wam się wić wieńce, przecież to jest tyle pracy, chce Wam się organizować te święto pieroga po to, żeby ludzie przyjechali, odpoczywali.
No.
Jestem pełna podziwu, życzę dużo, ale to dużo siły, pomysłów, zresztą macie menadżera tutaj bardzo dobrego, a znam to i mówię to z własnego doświadczenia oczywiście, więc no nie wątpię, że będziecie dalej się rozwijać.
Tak.
Dziękuję za zaproszenie i zapraszamy do Włoszczowy, zapraszamy do Powiatowego Centrum.
Dziękujemy.